2000 polskich pracodawców jest gotowych na zmianę. Nabór wniosków do pilotażu skróconego czasu pracy rozpoczął się 14 sierpnia, a zakończył 15 września tego roku. Szefowa MRPiPS Agnieszka Dziemianowicz-Bąk na briefingu prasowym podkreśliła, że cieszył się on dużym zainteresowaniem pracodawców. Do naszego pilotażu skróconego czasu pracy z zachowaniem wynagrodzenia zgłosiły się dokładnie 1994 podmioty. Ta liczba robi wrażenie, niemal 2000 polskich pracodawców jest gotowych na zmianę. Niemal 2000 polskich pracodawców chce, żeby ich pracownicy pracowali krócej, zarabiając takie samo wynagrodzenie. Niemal 2000 polskich pracodawców pokazuje, że zmiana nadchodzi, zmiana cywilizacyjna, zmiana technologiczna, zmiana kultury pracy, poinformowała Dziemianowicz-Bąk. Zwróciła uwagę, że do pilotażu zgłosiły się zarówno mniejsze, jak i większe firmy, a także instytucje publiczne i prywatne. To, jak wskazała, pozwoli na przetestowanie tego rozwiązania w różnych modelach organizacji pracy. Pilotaż potrwa rok, a pracodawcy i pracownicy mają swobodę w jego planowaniu. Lista projektów zakwalifikowanych do realizacji ma zostać opublikowana najpóźniej 15 października roku 2025 rok. Pilotaż podzielony jest na trzy etapy: przygotowawczy do końca 2025 roku, testowy cały rok 2026 i podsumowujący do 15 maja 2027 roku. Uczestnicy będą mogli zaprojektować własny wariant organizacji pracy odpowiadający firmie i zatrudnionym w niej pracownikom. Maksymalne dofinansowanie jednego projektu może wynieść 1 000 000 złotych, a koszt przypadający na jednego pracownika nie może przekroczyć 20 tysięcy złotych. Informacje o liczbie uczestników i o tym, czy polski pilotaż będzie jednym największym z dotychczasowych na świecie, poznamy dopiero 15 października. Nieoficjalnie resort pracy mówi o tym, że do pilotażu może zostać zakwalifikowanych 70 pracodawców, co pozwoliłoby Polsce wyprzedzić Wielką Brytanię w rozmiarach testu skróconego czasu pracy. Problemem jednak są pieniądze. Na program przeznaczono łącznie 50 milionów złotych, z czego 10 milionów jest zaplanowane na 2025 rok i start pilotażu. Marek Zluwłas, KS Meteo Business.